Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony i witam Was w kolejnym unboxingu na moim kanale i dziś zapraszam Was na odpakowanie tych dwóch przesyłeczek od firmy MSI. Moi drodzy, firma MSI wysłała do mnie te dwie przesyłeczki, w których jest gamingowy sprzęt. Co konkretnie? Zobaczycie za chwilę. Ja wiem tylko i wyłącznie, jakie to są peryferia, ale nie znam dokładnie modeli, jak one wyglądają i tak dalej. Także nie przedłużając, zabierzmy się za odpakowanie tych przesyłeczek. Najpierw może zajmijmy się tą przesyłeczką. Jest ona dość niewielka i troszeczkę się ugina, więc domyślam się, co jest w środku. No ale przekonajmy się, słuchajcie, otwórzmy sobie tą paczkę i zobaczmy, co faktycznie znajduje się w środku. Okej, tak jak podejrzewałem, jest tutaj, słuchajcie, podkładeczka. Podkładeczka pod mysz, Gaming Mousepad, tak ona dokładnie wygląda. Jest to Agility GD21, jeżeli chodzi o model. Oczywiście sobie ją otwórzmy i zobaczmy, jak dokładnie wygląda. Ewentualnie tak jakoś się tutaj, słuchajcie, do niej dostanę, żeby za bardzo nie uszkodzić niczego. Uwaga, uwaga. No, taka, słuchajcie, klasyczna podkładeczka MSI. Oj, z tej strony MSI, jeżeli chodzi o logo. Tutaj też mamy logo MSI-a. No co, słuchajcie, podkładka jak podkładka. Tak właśnie oto się prezentuje. Także słuchajcie, w pierwszej paczuszce była podkładka, a już teraz zajmijmy się tą większą przesyłeczką. Naprawdę jest sporych gabarytów i pewnie słyszycie, że coś tam szeleści, także zabieram się za odpakowanie. Dobra, moi drodzy, mamy to. Paczka została już przeze mnie odpakowana i w środku oczywiście, jak żeby inaczej, słuchajcie, klawiatura oraz myszka. Jeżeli chodzi o myszkę, jest to, słuchajcie, konkretnie model Clutch GM51 Lightweight Mouse. Oczywiście myszka na kablu RGB, także będzie świecić pięknie. Kurczę, dobrze, piękna sprawa, za chwilę sobie odpakujemy. Natomiast tutaj, słuchajcie, no ciężki sprzęt wjechał. Jest to Vigor GK41 Dusk, jeżeli chodzi o klawiaturkę. Również RGB, także będzie pięknie podświetlona, elegancko, również na kablu. Strasznie ciężka jest, słuchajcie, ta klawiatura. Tutaj z tyłu mamy również wiele różnych informacji na jej temat. Proszę bardzo, tak wygląda pudełeczko. A już teraz, słuchajcie, dobierzmy się do samej zawartości, ale najpierw mniejszy gabaryt, także na początek myszka. W mojej dłoni myszka od MSI Clutch GM51, przypominam. Także słuchajcie, otwieramy sobie to opakowanko, no i zobaczmy, jak to wygląda w środku. Już po opakowaniu widzę, że jest to jeden z tych typów myszek. A, czekajcie. Który jest idealnie dla mnie. Dlaczego? To za chwilę Wam powiem, ale najpierw wyjmijmy sobie sprzęcik z pudełka. Uwaga, uwaga, moi drodzy. Jak wygląda ta myszka po wyjęciu jej z pudełka?
Dobra, zdejmujemy sobie tą pokrywkę. O, to ja, siemano widzowie, siemano. Tutaj oczywiście mamy najróżniejszą papierkologię. Odkładamy sobie to na bok, interesuje nas myszka. Wydaje mi się, że każdy wie, jak podłączyć myszkę do komputera. Aczkolwiek fajnie, fajnie, bardzo dobrze, ponieważ no, może nie każdy się orientuje chociażby w tym, co ta myszka dokładnie ma w sobie, jeżeli chodzi o jakieś takie, wiecie, bajery i tym podobne rzeczy. Dobra, moi drodzy, mamy myszkę, która wygląda w sposób następujący. Tutaj mamy oczywiście logo MSI. Obstawiam, że właśnie to logo będzie świecić. I słuchajcie, jest scroll, lewy, prawy i dwa przyciski boczne. I tak jak wspomniałem Wam wcześniej, to jest właśnie typ myszki, który ja uwielbiam. Czyli nic więcej oprócz tych głównych przycisków. Naprawdę, powiem Wam, że ja też mam dość dużą dłoń i już teraz widzę, że ta myszka idealnie będzie leżeć w mojej dłoni. Tutaj idealnie na paluszek, możemy sobie coś tam przesunąć. Lewy, prawy scroll. Naprawdę ja niczego więcej od myszek nie potrzebuję. Serio, to jest typowa, klasyczna myszka, którą po prostu uwielbiam, jeżeli chodzi o wszystkie te, wiecie, przyciski i tak dalej. Zresztą doskonale to wiecie. Także no co? Na ten moment fajnie leży w dłoni, ale oczywiście będziemy ją sobie testować. Myszka na kablu oczywiście, także odkładamy ją sobie tutaj. A teraz już przejdźmy do tego ciężkiego pudła z klawiaturą mechaniczną. Jak widzicie, Vigor GK41 Dusk, jeżeli chodzi o model. Także no co, otwórzmy to. Dobrze, otwieramy. W środku oczywiście, wow, zaskoczenie, klawiatura. <laughs> Jak żeby inaczej. Klawiaturka, słuchajcie, naprawdę ciężka. Wow, what a shit, widzowie, jaka ciężka klawiaturka. Ale oto i ona, tak ona się właśnie prezentuje, słuchajcie. Jest to klawiaturka, o Jezu, te przyciski. Czy wy to słyszycie? Wow, dobra. Słuchajcie, jeżeli chodzi o klawisze i ich kolory, no to tutaj mamy czerwony Escape, mamy czerwony również Enter, szare przyciski z tej strony, jak i również strzałeczki. Tutaj widzę również coś od podświetlenia pewnie, tak przynajmniej tak mi się wydaje. Również tutaj pewnie zmiana kolorów czy coś. Oczywiście logo MSI również się znalazło. Klawiatura numeryczna, bardzo dobrze. No i słuchajcie, tak ona mniej więcej wygląda, jest naprawdę ciężka. Z tyłu duże logo MSI-a, nazwa modelu tej klawiatury. No i tutaj jeszcze z takiej perspektywy pokażę Wam, jak ona wygląda. Proszę bardzo, jeszcze zobaczmy to w takiej formie. Elegancja. Także moi drodzy, jest klawiaturka oczywiście również na kabelku, także jest klawiatura w tym zestawie, ale moi drodzy, bo widzę, że to jeszcze nie jest wszystko. Oczywiście mamy różne papierkologie, czyli Quick Start Guide chociażby, ale tutaj mamy, słuchajcie, dodatkowe Przyciski. Możemy sobie pewnie zmieniać, jeżeli chodzi o jakieś kolor. Dokładnie tak, jeżeli na przykład, słuchajcie, nie chcemy, aby nasza klawiatura miała, wiecie, czerwone, szare przyciski i tak dalej, to możemy sobie to ogarnąć w ten sposób, żeby klawiaturka... O kurde, dobra, słuchajcie, moment. Musimy to zrobić tak, żeby mi się to zaraz nie wysypało. No, ja wiedziałem, że tak będzie. Dobra, moi drodzy, sytuacja opanowana na szczęście. Tak jak wspominałem wcześniej, mamy dodatkowe klawisze, żebyśmy mogli sobie zmienić na, nie wiem, jednolity kolor albo cokolwiek innego. Tak jak tutaj możecie zauważyć, no są to tutaj akurat klawisze po tej prawej stronie klawiatury i mamy również takie coś do wyjmowania tych klawiszy. Boję się, że za chwilę znowu to wszystko wyskoczy. Dobra, udało się uniknąć ponownej katastrofy. W każdym razie, słuchajcie, no mamy urządzonko do wyjmowania tych klawiszy, przynajmniej tak mi się wydaje, że to jest dokładnie to urządzenie. Także fajnie, że to jest również w zestawie. No i tak jak wspomniałem, mamy oczywiście prawą część klawiatury, natomiast tutaj mamy lewą część i z tego co widzę, bo też światło mam takie, a nie inne, wydaje mi się, że klawisze, jeżeli chodzi o literki, są szare, natomiast reszta jest w kolorze czarnym, a i tu jeszcze są te funkcyjne klawisze również szare. Więc mega fajne rozwiązanie, kurczę, nie spotkałem się jeszcze z czymś takim wcześniej, także mega, mega spoko, że jeszcze tutaj w zestawie są te dodatkowe klawisze, żebyśmy mogli w razie czego sobie je podmienić. Tak więc, moi drodzy, MSI naprawdę podesłało bardzo, bardzo fajny zestawik. Mamy, słuchajcie, dodatkowe klawisze do klawiatury. Mamy oczywiście samą klawiaturę, która jest naprawdę solidna i ciężka. Mamy również klasyczną myszkę oczywiście, a pod to wszystko jest podkładka. Także moi drodzy, jeżeli chodzi o ten unboxing, to jest tyle. Bardzo serdecznie dziękuję firmie MSI za podesłanie mi tego sprzętu. Wpadajcie w linki w opisie, jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat konkretnych tych modeli, które otrzymałem. Wpadajcie również na moje streamy, jak i również filmy na kanale, żeby sprawdzić, jak ten sprzęt sprawuje się w akcji. I to tyle. Moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!